Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Hmm. Kaśka, myśmy przecież zapomniały Starlet do szkoły. No jak my mogłyśmy? To jest normalnie niedopuszczalne. Kasia? Kasia, ej, Kasia! Nie wiem, może nie. W każdym razie muszę iść pościelić łóżko. Co? O! Dziewczyny, co wy mi żeście zrobiły z pokojem? On bardzo lubi się tarzać na dywanie. Dobrze, to tylko wezmę moje okulary stamtąd i może tam iść. O, jak zwykle ja mam najgorszą robotę. Zamknąć bagażnik. A, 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 a. I to będzie moje łóżko, jak rozumiem. Zobacz, nic tu nie ma. To nie. To też nie. Zdecydowanie nie. O nie. Ty też. <gasps> No, nie mogę. Co? Ty też jesteś księżniczką? No tak. Myślałam, że mam super pomysł, który... Ojej, ja coś się stłukło chyba. Na który tak swoją drogą wpadłam tak z rok temu czy coś. No dobra, to wchodź. No pewnie, wejdę. Spróbuj dotknąć nogi ręką. No, prawie. Ech, nie, jednak nie. E, mamo, a... Dobra, jednak wolę jej nie przeszkadzać. Połóż się teraz na ziemię. Powiedzmy, przepraszam, ale może coś tańszego. Nie do końca wiem, czy się opłaca kupować zestaw tatuaży za dwieście pięćdziesiąt dolarów. No, no, no dobrze, to popatrzę jeszcze. A lubisz jakieś gry? Tak, kocham Super Mario. O, nawet jest jakiś plakat z Super Mario.
Właśnie tutaj. Dziękujemy, świąteczne ludki. Mega słabo. Ledwo żeśmy zdążyły. O nie! Co? Zapomniałam kotów! Kociaki! Pip, pip, pip. Podjeżdżam, bo zapomniałaś kociaków. Zorientowaliśmy się. O, dziękuję. Dobra, pa, bo mamy opóźnienie. Wum. Zaczęła, zaczyna się szkoła dzisiaj o ósmej. Dobrze. Witaj, Karmo. O, cześć, mamo. Wyglądasz identycznie jak twoja siostra. Tak, a to ci niespodzianka. W każdym razie muszę lecieć. Ym, zjem coś w bufecie w szkole. No, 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 no dobrze. Mam nadzieję, że wyzdrowiejecie szybko. Do widzenia. Do widzenia, dziękujemy. No to do szpitala, ale miałam jechać do supermarketu. Proszę pani. Pani może mieć złamaną rękę. Musimy jechać do szpitala, ale, ale... Po tej stronie możemy zobaczyć... Ojej! Ko, ko, kokorek? Ale taki od butelki? Przecież one są zbyt małe, żeby pani mogła je zobaczyć. Ajajaj, to musiałoby być wie, większe, o wiele większe. Chwila, ktoś tu ma powiększator? Jeśli tak, to może się to skończyć źle, tak jak cicho bądź. Tutaj proszę do mnie. E, mama, ale musiałabym okrążyć. Hmm, no to okrąż, nie chce mi się. Po prostu przeskoczę przez scenę. No nie wierzę, czemu to się dzieje każdego roku. Uwaga, żadnego przechodzenia przez scenę. Można lecieć. Zobaczmy, co tu mają. Roszpunka. Ojej, a roszpunki dwie były. Potem mamy księżniczkę Aurorę. Uuu, ładna. Ale potrzebuję jakiegoś Kena albo jakiejś lalki chłopaka, bo mam same dziewczyny, ale... Ojej, ojej. Ten jakiś potworek.
Dobrze, uwaga, uwaga.
Chłopczyku, proszę nie stawaj na głowie. Oj, przepraszam, przepraszam, nie szkodzi, nie szkodzi. Uwaga, uwaga. Co? Gdzie jest łóżko? Jakie łóżko? No, o, o, do naszego pokoju. Namiot jeszcze nie jest złożony, więc oczywiście, że jeszcze nie przynieśliśmy łóżka. Ech, to mam nadzieję, że, nie, że je przyniesiecie. No tak, tak. No dobrze, w jedynym namiocie, który jest teraz skończony, czyli w niebieskim namiocie, będą spali Independent Dude oraz... Oraz ty tam, chłopczyku, ty wiesz, ty kowboju ubrany na niebiesko.
Ta jasne, i co mnie to? Robię sobie co chcę i żyję na swoich zasadach. <laughs> Nie pokonasz mnie. Tylko przełącz sobie na słuchawki. I już. No, jeszcze ciebie tu brakowało. Czoklet, nie musiałeś przychodzić. Wow! To co, płyniemy do góry i płyniemy łódką z powrotem na ten, na powie... znaczy na plażę? No pewnie, ale nie chcesz jeszcze trochę tu pochodzić? Jest chyba w miarę fajnie, prawda? No tak, ale po prostu łódka jest fajniejsza. Już mogę państwa przyjąć, zapraszam. Pff, nareszcie. Nie chcę być niemiła, ale czemu to aż tyle trwało? Niestety miałam pewne komplikacje z komputerem, bardzo przepraszam. Dobrze, już mogę państwa przyjąć. Ym, poproszę dowody. O, oczywiście. Oto mój. Oj, ojejciu. <laughs> To zdjęcie było robione w bardzo trudnym dla mnie czasie. Więc do skateparku. Oj. No. Za spóźnienie. Spoko. Chodź do skateparku, to ci pokażę. Specjalnie zmieniłam buty. Dobra, a więc po prostu zjeżdżasz, o tak. Tak, o. Ojej. I w górę. Uuu, i z powrotem, tak o i uuu. Też chcesz spróbować? No pewnie. Uuu.